Witam na moim kanale i właśnie znalazłem remont domku holenderskiego. Wreszcie to, co szukałem, znalazłem, choć ciężko było to trafić. I słuchajcie, najważniejsze to dla mnie jest ta część, ocieplanie domku holenderskiego. I tu wam tylko tak szybko pokażę.
Masz cały świat rynkowych możliwości, gdzie swobodnie zarządzasz swoimi pieniędzmi.
No, reklamy oczywiście muszą być. Ja tu już zacząłem. O kurde, reklamy. A tak a propos, to u mnie tak leje. Woda stoi.
Drugi albo trzeci dzień robi?
I tu pokazuję to właśnie, co mi będzie potrzebne. I plus minus, bo są tu pewne błędy, a skąd je wiem, to zaraz wam pokażę na dachu, co zrobił źle na dachu. I tu jest ocieplany ten właśnie, czym on to klei? Może wy wiecie, co to będzie za ten. No wiem, w mrówce pewnie to kupię, ale ciekawe, co to jest. Czy to, no to raczej nie pianka montażowa albo coś. Nie wiem, klej jakiś. I zobaczcie, jak to szybko będzie szło. Oczywiście on tu tak widać, że nie zna się na tym i tak widzicie, jak to klei. Drugą rzeczą, że robi to na słońcu i pianka jest wtedy gorszym tym, nie powinien tego robić tak. Mój kot próbuje się do szafy dostać. I widzicie, przykleja, jakie błędy popełnił. Powinien wykopać dookoła sobie ten rówek i choćby teraz tą papą, którą tam niepotrzebnie dał na dach, mógł dać tutaj i już od dołu zacząć ocieplać, żeby pod spód nie leciało zimne powietrze, bo zobaczcie, że on ma tam przerwy i zimne powietrze będzie pod przyczepą leciało. Już na wielu filmikach widziałem, że właśnie wszyscy ten dół zakrywają, bo to jest najgorsza rzecz.
Dobra, to jest, jeśli chodzi, co mi się podoba, on zrobił sobie taki ganek.
No i jest kłopot.
No właśnie, i zobaczcie, papę zrobił
Zaraz coś wymyślimy.
i na papie jest w środku woda. Najgorsza rzecz, co mógł dać na dach. Papę to jest najgorsza rzecz.
Kolejna ściana gotowa.
Tu się dziwię, że papę dał na dach. Widzicie, jaki ma ganek?
Ja nie kurtki ze sobą, bo jest tak gorąco, jest taki skwar, że się o nią martwię po prostu. A będzie... Będzie tak. Będzie picobello.
I zobaczcie, co najgorsze, że on to robi w największym upale, będzie kleił dach.
Przypomniałem A ja tylko wymyśliłem tak. Wziąłem stelaż.
Już mu widać, że pęka wszystko.
Mówiłem, trzeba przyjść.
Papa pewnie jest najtańsza, a najtańsza papa to jest taka do dół.
Dobra, gotowe. I przykleję to.
I zaraz wam pokażę, gdzie tu jest. Nie wiem, czy to w tym odcinku, czy w tym drugim. Bo ja to dopiero oglądam, bo ja dopiero to skapłem się, że są takie filmiki. Już sam wie, że popełnił błędy. A ja przynajmniej nie popełnię tego, bo już wiem, co unikać, czego się spodziewać.
Działaj śmiało z bankiem P K O Santos. Weź pożyczkę na dowolny cel i zapewnij sobie to, czego potrzebujesz.
Teraz przedostać się na dach. Będzie podejście numer trzy z przyciemnianiem.
Już wam mówię, czemu na dach papę się nie daje.
Niestety, papa jest tak niesamowicie ciężka, że szok.
Zobaczcie klejenie papy.
Zobaczcie, to dociskać.
Popękało. Robił to na słońcu.
Zaraz już tak.
Nie znał się na tym.
Jeszcze profile, bo tam nam zabrakło.
No właśnie.
Na pewno już mój ostatni raz na dachu. Nie mam zamiaru już tutaj więcej wchodzić i targać tych pap. Także...
On mówi, że nie będzie korzystał z tej papy i nie będzie już więcej na dachu siedział, ale papa pod wpływem temperatury niestety nie wytrzymuje. O, to z tą papą to zrobił bardzo źle. Tu pokazuję ten cały domek. On całe wnętrze robił, a te wnętrze to tam nie, niepotrzebne.
Eee, o, łazienka. Prysznic i kabina, tysiąc dziewięćdziesiąt złotych, kabiny jeszcze nie ma. Brodzik trzysta, łazienka trzysta, farba do łazienki na Dorena sto osiemdziesiąt, szafki do łazienki pięćset sześćdziesiąt sześć złotych.
Kosztorys pokazuje cały, ale to też wam nie będę pokazywał, bo on to robił całkiem inaczej niż to mi się podoba. Taki przedsionek zrobił. Altankę.
Płyty O S B na ganek, wkręty sześćset złotych.
I zrobił sobie takie pomieszczenie, tylko że ja nie lubię na wierzchu rzeczy mieć.
Drzwi wejściowe, lizerki.
Te buty, to wszystko, to trochę mnie to takie coś przeraża.
Promocja się udała. Nowe w sprawie. To wyszło sześćset pięćdziesiąt złotych.
W szafie to musi być schowane, za... a nie tam na wierzchu. Jedna szafa i...
Co tutaj jest z ciekawych rzeczy? Cała hydraulika wyniosła nas tysiąc sto złotych. Pod to.
No, tu są takie, wiecie, on nie wszystko mówi to, co praktycznie powinien, tak idealnie, to tam wiadomo. I też w środku on wszystko wywalił, robił od nowa. Ocieplenie domku od dołu. No też jest to potrzebne, ale no to jest dobrze myślał, ale trochę rzeczy źle pokombinował. No szkoda, że już więcej filmików nie ma, jest to tylko kilka filmików. Mógł zrobić, jak im się mieszka teraz po jakimś czasie. Fajnie, bo też ma garaż, coś takiego tak jak ja chcę zrobić, że będzie garaż, koło tego będzie no, kanalizacja, rury. No wszystko fajnie, ale błędów trochę narobionych jest. Domek holenderski i mieszkanie zimą, prezentacja. No możecie sobie to dokładnie obejrzeć, jeśli chcecie. Tu macie,
W miarę wolno gotować niespiesznie?
ale się porobiło.
Tak, wolno iść na spacer. Z nim wolno wszystko.
Ja oglądam to w całości, poglądałem i
Elmex Sensitive Instant Care.
no wiem, jakie są plusy i minusy. No,
Witam wszystkich na prezentacji domku holenderskiego. Co prawda remont nie jest skończony w stu procentach, no ale chciałem jak najszybciej wam to pokazać, jak wygląda. Obiecałem, że wrzucę film, także wrzucam. Z opóźnieniem dniowym, ale no mieliśmy pewne komplikacje, które zaraz pokażę. Kamperek sobie stał tutaj, ale był zakopany. Dwa tygodnie stał. W końcu udało się wyjechać z Dawida pomocą. Także musimy podjechać po wodę, bo wodę jeszcze mamy niepodłączoną. No dobra, wchodzimy. Ganek.
no zasłonili to.
Karawan stoi ze względu na to, że mamy tam brudno. Po prawej stronie pralka, suszarka na niej, po lewej stronie boiler. Resztę miejsca będzie już dla nas. Tutaj wielka półka na buty, siedzisko, wieszak, taki ładniejszy na pewno niż Ten. Jedno okienko udało się zrobić. Drzwiska z ramy, tak jak mówiłem w pierwszym filmie bodajże. No dobra, to wchodzimy do tej części właściwej, bo tu jest jeszcze zimno, mamy nieocieplone od spodu tą część domku.
Tu akurat czekam na to ogrzewanie, co mówił. I czekajcie, gdzieś to poszukamy tu o ogrzewaniu.
Drzwiczki gazowe. Mamy drzwiczki gazowe.
Tu może będzie.
Bardzo dobrze. Ja jestem zmarzluchem, więc bałam się, że będzie jakoś zimno, wcale nie jest.
Ale jak były mrozy po minus osiem, minus dziesięć stopni i dmuchała nam klimatyzacja na dwadzieścia pięć, to w domku mieliśmy około dwudziestu stopni. Także, także naprawdę było ciepło. Wiadomo, jak sobie podkręciliśmy, tak mieliśmy cieplej. A tobie jak się mieszka? W zimę.
Bardzo dobrze. Ja jestem zmarzluchem, więc bałam się, że będzie jakoś zimno, ale wcale nie jest. Kotek też jest ciepłolubny i też nie narzeka.
Widzicie?
Nic nie mówi.
Jednak idzie przetrwać zimę w przyczepie, a czasem w deszczowe dni. A moje filmiki, mam nadzieję, że będą i też taką nauką, bo według mnie to coraz więcej osób ogląda już takie, jakby to powiedzieć, filmiki. I tutaj dla mnie to jest tak, że o, macie tyle, ile jest teraz subów. Kanał rośnie. Wyświetleń, czas oglądania w godzinach. Najlepszy przyjaciel to nasz a, pupilek mój. Pupilek zawsze ma najwięcej ten. I słuchajcie, no te filmiki, które będą na temat tego, co się będzie działo, to będą filmiki, które wiecie, może w jeden dzień będę jeden kręcił. Na pewno będą cały czas takie same filmiki, tylko będą po czterdzieści minut. Nie będą dłuższe niż tam czterdziestominutowe. Ale słuchajcie, one też mają na zasadzie uczyć ludzi. Ja nie chcę tam, wiecie, też być jakimś filozofem, bo tutaj oni pokazują akurat na tym filmikach, że wywalili wszystko z domku i No nie wiem, no ja nie chcę wywalać rzeczy. Ja chcę, żeby te rzeczy były. Lubię taki styl, taki trochę stary styl. Nie lubię nowoczesności. O, tam z, z kampera przyniosłem, z tej z przyczepy przyniosłem kotu poduszkę. Teraz ma taką poduszeczkę w oknie. No, takie rzeczy będę musiał zadbać kotom, żeby miały różne atrakcje. Przedtem była taka szmata tam rzucona, teraz jest takie poduszeczka. I co tu chciałem jeszcze powiedzieć, że mam nadzieję, że może ktoś będzie w przyszłości robił sobie ten, bo jest coraz więcej ludzi, którzy mieszkają. Tylko że ludzie przenoszą się z większych mieszkań na małe takie właśnie przyczepy i później narzekają, że to, że to. Tak naprawdę to jest wina tych ludzi, bo mamy po prostu za dużo rzeczy. Po co ci to wszystko? Ja policzyłem, ile ja mam talerzy i ten, no, gdyby nie to, że tam będzie garaż, to ja bym po prostu zrobił wielką imprezę jak w Grecji, byśmy rzucali tymi talerzami. Taka jest prawda. Ludzie mają za dużo rzeczy w mieszkaniach, robią graciarnie. Co innego, jeśli na tych rzeczach się zarabia czy coś, ale tak? Połowa tych rzeczy jest niepotrzebna. Pamiętam, jak tam taki facet pokazywał, on ma z dwieście czy ileś tam różnych przypraw. Ja mówię do niego, no dobra, ale powiedzmy pierwszą lepszą wziąłem, używasz jej? A wiesz co, no to mało akurat, to rzadko tam gdzieś przypraw. No to na cholerę ci cały słoik. Nie mogłeś sobie kupić jednego saszetki i zostawić w saszetce, tylko ją dobrze zamknąć? Tak samo jak kiedyś byłem u takiego faceta, no i robiliśmy porządki w tym. Owszem, no słuchajcie, ja też nie powiem, że ja rzeczy będę wyrzucał, czy nie wiem co. Chodzi o to, że Moim pomysłem jest zrobić sobie z garażu też taką kuchnię letnią, gdzie będą tam takie rzeczy, sztućce, talerze, kubki, że jak ktoś przyjedzie do mnie, oczywiście każdego z was będę zapraszał, jeśli będziecie chcieli podjechać. Pierwsze co, kuchnia letnia, otwieram sobie, robimy grillka, robimy coś tam. Elegancko, a nie kombinować, czy... Oczywiście ja nie, <laughs> nie mówię, że ten, bo ja nigdy nie lubię i nie będę lubiał na węglu czy na brykiecie. Naprawdę w ostateczności używam takich rzeczy, ale swoje drewienko gdzieś tam. Ile razy człowiek jechał gdzieś rowerem, gałąź leżała, podniósł kilka, ten do plecaka czy do torby wrzucił i ile razy było tak, że w rzece coś się robiło, wyciągło się gałąź wielką. Kurde, pociąć to i do siebie na działkę tam. Nie no, każdy ma tam jakiś inny styl. Ja też będę miał drzewka owocowe i, i też będę z nich brał do, do tego. Są takie drzewa, które na szybko przynoszą ten. Uwielbiam owoce, ale uwielbiam owoce prosto z drzewa. Nie lubię jakichś tam na zimę zapasów czy coś. No kompoty też lubię, ale wolę takie z, prosto z drzewa wziąć. U mnie też będą krzaki. Teraz właśnie będę musiał na swojej działce porobić w butelki, poprzekrajać i powkładać gałązki, żeby puściły korzenie, żeby szło prze, przewozić je tam na nową działkę, jak będzie. I to wszystko tak trzeba do przodu już kombinować. Bo żeby winogrono zapuściło korzenie, no to musi trochę potrwać. I to, że bardzo się cieszę, jak mnie ktoś będzie odwiedzał, ja każdego zapraszam. Każdego, żeby sobie przyjechał, zobaczył.
Ja nie będę nikogo zachęcał, żeby rzucił swoje rzeczy i sobie pomyślał, a kurde, kupujemy taki domeczek i będziemy mieszkać w domeczku. Nie, ja tego nie będę zachęcał, ale będę starał się wam mówić, żebyście naprawdę myśleli to, co się robi, żeby nie kombinować. Wiecie, tak samo ktoś powie, o, będziesz miał działkę, ale będziesz jeździł po chleb, to tamto, nie za bardzo. Ja chleb bardzo mało jem. Wolę sobie ugotować coś tam, choćby makaron z keczupem zjeść, ale czy z jakimś sosem, czy coś. Naprawdę wolę takie coś niż jakieś ten. No owszem, ktoś powie, że przyjeżdża do mnie, to pojadę rano do sklepu, zrobię zakupy i tak dalej, ale to nie jest ten. Ja też ja jestem tego zdania, że jeśli każdy chce, to można się zawsze wymienić. Ja to mówię, ty przywieź to, o dobra, ja kupiłem, mam swoje kury, mam jajka, mam to, mam to, mam to. No ktoś powie, no ale tam będzie w tym wszystko gorąco i tak dalej. Wiecie, no teraz też mamy maj i zawsze był ciepły i już w spodenkach człowiek chodził i co tylko, a tu teraz na zero stopni. No ale tu musicie podziękować, bo zauważcie, że pewna osoba w naszym kraju powiedziała, że jeśli butelki będą miały korek przy sobie, od razu będzie lepsza klim-, lepszy klimat w Polsce, bo się ochłodzi. I miała rację. Czy miał? Nie wiem, kto to powiedział nawet teraz już. Więc każdemu mówię, że ten, no ja też będę starał się jeździć nadal po lasach, zbierać różne rzeczy, ale jeśli będę miał swoją działkę, dużo chcę takich rzeczy wykorzystywać. To znaczy, Oglądałem taki filmik, że taka pani kawałki szkła wkładała i robiła literę, na przykład A, literkę A i wrzucała takie właśnie różne szkła i zalała to yy, żywicą czy jakimś innym tym. Bardzo ładna litera wyszła. Ja też takie coś planuję robić. Planuję coś robić z takich rzeczy właśnie, z tych wysypisk, z tych wszystkich, żeby te szkło jednak, można powiedzieć, wróciło w obieg, w, w jakiś inny ten. To będzie pomysł na życie, pomysł na to, żeby wtedy też inaczej zrobić, jeśli chodzi o pracę, o inne rzeczy. Ale czy ze mnie można brać przykład? Nie wiem. Każdy ma swoje życie, każdy ma inną sytuację w ogóle. O, od tego zacznijmy, że dużo młodych osób nie ma niestety możliwości. Zaraz podpisuję też na komentarze. Nie ma możliwości. O, tu jeden jest bardzo dobrze, bo jest ten. Kurde, wszyscy mi tu tak dają. Pozdrowienia to dziękuję, łapki w górę, rozumiem. Praktycznie ci sami cały czas komentują, no nie zawsze. Bo już na wiele żem podpowiadałem, ale też nie chcę zawsze. O. I tutaj mamy Panie Witoldzie, no ja na pana to jeszcze kurde nie zarobiłem. Ale miło, miło. Do wybudowania wiatraka też trzeba mieć pozwolenie na budowę masztu.
Jeśli yy, trzeba mieć pozwolenie na budowę masztu turbinowego, jeśli nie będzie on wybudowany na dachu budynku lub będzie miał więcej niż trzy metry nad dachem. No, u mnie nie będzie miał na pewno tak wysoko, dlatego że z tego co pamiętam, one się bardzo też psują, jeśli jest za duży wiatr. Jeśli chodzi o zbiornik na ekologiczne szambo, warto zapytać studentów kierunków związanych z ochroną środowiska, chemią z Wrocławia o możliwość zbiornika Jana Ja na Polibudzie miałem na dniu otwartym przedstawione działania znalezionych prostych mat od studentów dotyczące filtrowania i zwiększania wody. Hmm. Musimy odpowiedzieć, wiadomo, ja lubię ludzi, którzy bardzo wypowiadają się i bardzo dziękuję za ten komentarz. Hmm. To jest też tak, że z tymi studentami i z wszystkimi, no wiecie, tak naprawdę trzeba to brać też na logikę, no bo wiecie, no trzeba też dowiedzieć się w gminie, to jest też jedna racja, bo w naszym kraju wiecie, jak to jest z tymi pozwoleniami, z tym wszystkim. Jeśli chodzi o turbinę, no to właśnie ja chciałem dać na którymś rogu domu, domku właściwie, ze względu na to, że no boję się, że jak będą, przyjdą ten, te porządne wichury, że ten